I co, przyszła już?
Nie, mają być za chwilę.
Przyjaciółki są przerażone, że Ala jest pod wpływem narkotyków. Seba i Frodo podejrzewają, że to sprawka Patrycji.
Szczerze. Cześć, jak tam?
Czy to moja gwiazdeczka?
Dobra, pokaż mi się tu. Jezu, co ta Patty jej dała?
Nie wiemy jeszcze, czy to była Patty, czy to był Marcel, nie wiem.
Siadaj.
Dobra.
Mówię ci, że to była Patrycja. Odgraża się cały czas i teraz o.
No to świetnie się odgroziła. Pięknie się odgroziła, bo latała po całej szkole jak i wystraszyła wszystkie dzieci na zajęciach.
Co? Ale jaja.
Jakie jaja? Przecież ona wzięła narkotyki.
No daj spokój, no laska się przynajmniej wyluzowała, tak?
Tak, może lepiej jednak będzie zabrać ją do szpitala.
Od razu mówiłem, żeby z nią tam jechać.
Ej, dobra, zluzujcie, co? Widziałam to sto razy, będzie miała zjazd, kaca, rano się obudzi, tyle, No.
Ala, chodź na chwilę. Chodź
Lena, no powiedz coś.
No wiesz co, no, ma poszerzone źrenice, podwyższone tętno, ale tak wydaje mi się, że poza tym to nic jej nie jest.
Podobają ci moje oczy, co? Zakochałaś się już? Ale no ja jestem z Magdą postanowiona tu siedzi, nic między nami nie będzie.
Połóżmy ją spać, co? Dobra. Chodź, Ala, idziemy spać.
Chodź, Połóż
Chodź.
Nie chcę do Madzi. Nie. Jeszcze muszę coś powiedzieć. Madzia, mhm. ja cię bardzo kocham i bardzo chciałabym to powiedzieć moim rodzicom w taki sposób, że mamo, tato, ja kocham Magdę i ona jest tylko moja i że, i że jestem z nią bardzo szczęśliwa. Ale po prostu oni tego nie zrozumieją.
Misiu, oni zrozumieją kiedyś, ale co, może teraz się herbatki napijemy, co?
Tak, herbatka z cytryną na maksa.
Dobra, zajmę się nią. Sorry.
Pięknie.
Kto chce herbatki?
No to nieźle się nafurała, nie?
Żeby to się tylko źle nie skończyło.